Wczoraj, czyli 18 września, miałem okazję uczestniczenia we wspaniałym wydarzeniu zorganizowanym przez narciarzy. Pure Powder najczęściej zajmują się organizacją przeglądów filmów narciarskich, ale tym razem zrobili to w zupełnie innej konwencji i nazwali ją Pure MTB. Przed seansem znakomitego doprawdy filmu Anytime, zrealizowanego przez ekipę Until, mieliśmy okazję wysłuchać bardzo ciekawego wywiadu przeprowadzonego przez Maćka Świerza z naszym eksportowym towarem enduro, czyli Sławkiem Łukasikiem. Jako wieloletni redaktor nie mogłem się jednak powstrzymać przed skrótami, przekładaniami wątków i tym podobnymi zabiegami redaktorskimi. Wybaczcie.
Mniej więcej 10 lat temu spotkaliśmy się tutaj na premierze filmu Kuby Gzeli, filmu Sezon. Co się zmieniło przez te 10 lat?
<laughs> Szczerze mówiąc, nie wiem, te 10 lat przeleciało tak szybko, że nawet tego jakoś nie odczułem, że nadeszły jakieś zmiany. Jakby cały czas mam bardzo dużą zajawę na rower, cały czas mam chęć do jazdy i po prostu idzie to cały czas w takim kierunku ku górze, ale nie odczuwam tego tak szczerze mówiąc.
Liczyłeś ile plus minus w tym roku, tak z ciekawości, dni spędziłeś na rowerze?
Wiesz co, łatwiej by było policzyć te, które nie spędziłem <laughs> i to by można było policzyć no, na chyba palcach jednej ręki.
Ulubione zawody z tego sezonu?
No, z tego sezonu i moje, i chyba całej czołówki Pucharu Świata było Bielsko-Biała i to były naprawdę zawody, gdzie kibice tak dopisali, że no, wszyscy zapamiętali te zawody chyba najbardziej.
Zająłeś drugie miejsce w generalce Pucharu Świata w Enduro. Jeszcze raz hałas dla Sławka za to, proszę. A tutaj na Mistrzostwach Świata jednak wynik nie do końca zadowalający.
No generalnie moja przygoda z tą końcówką sezonu rozpoczęła się na takim obozie wysokogórskim, gdzie pojechałem do Dolomitów, żeby zaaklimatyzować się do wysokości. Stamtąd przejechałem na ostatnią rundę Pucharu Świata do Loudenvielle, do Francji, gdzie tak samo zaczęło się to w ogóle już wszystko od słabej pogody. No i na jednym z treningów, gdzie już wracałem do domu, no dosłownie 5 minut przed dojazdem, na asfalcie wyłożyłem się, zwichnąłem nadgarstek, Myślałem, że jest złamany, ale ostatecznie okazało się, że tylko boli, ale boli w takim stopniu, że no nie dałem za bardzo rady jeździć. Więc start w Loudenvielle poszedł jak poszedł. Bardzo się cieszę, że na tyle dobrze, że obroniłem drugie miejsce w klasyfikacji generalnej i zdobyłem na tyle dużo punktów, żeby po prostu zostać na tym drugim miejscu. No i miałem nadzieję, że po przyjeździe do Włoch już na tyle dużo będę miał czasu, że ta ręka zdąży się naprawić. No i tam złapało tak naprawdę nas jakiś wirus. Część chorowała na takie przeziębienie, część chorowała na grypę żołądkową. No i tak naprawdę dużo zawodników było takich osłabionych. Mnie to dopadło tak naprawdę też przed samymi zawodami. Czułem się bardzo osłabiony i no nie do końca byłem w stanie dać z siebie tyle, ile oczekiwałem, ile by mi pozwoliło na jakiś przyzwoity wynik, który chciałem. No, chciałem bardzo osiągnąć miejsce na podium, no ale wyszło jak wyszło, no i tak to się troszkę rozwiało, można tak powiedzieć.
Pytanie, nie myśleliście gdzieś tam przez moment, żeby rowery zamienić na narty, bo być może na niektórych OS-ach byłoby trochę szybciej.
No ja to samo powiedziałem organizatorom zawodów, że no generalnie jakbym chciał jeździć po śniegu, to wybrałbym narty, a że wybrałem rower, bo po prostu wolę jeździć i żyć w cieple. I no warunki były bardzo ciężkie, było no chyba najbardziej dokuczało zimno i wiatr, dlatego dużo odcinków na zawody było skrócone do minimum, ale mimo wszystko no bardzo, bardzo duża presja chyba na organizację pierwszych Mistrzostw Świata właśnie w Canazei. Na wysokości 2000 metrów, gdzie zaczynały się te pierwsze odcinki, było okolice 0 stopni i była ziemia no, zamarznięta, korzenie były pokryte lodem i śniegiem, a w trakcie zawodów, jak zjeżdżaliśmy coraz niżej, no to tam było już coraz większe błoto. No i tak naprawdę wyjeżdżaliśmy zgrzani, no bo tempo na podjazdach też nie jest jakieś bardzo małe. Chwila przed startem, powiedzmy 10-15 minut, wtedy temperatura już spadała tak nisko, temperatura ciała, że no startowaliśmy tak naprawdę zziębnięci. No i to były takie trochę zawody na przetrwanie, dlatego trochę start na dobicie.
Czy ten format zawodów, który jest na Mistrzostwach Świata, on się w jakikolwiek sposób różni od Pucharu Świata, czy to jest...
Samo cały schemat zawodów, cały format był ten sam. Jedyną różnicą było to, że rowery elektryczne i my ścigaliśmy się w jednym dniu, więc my już mieliśmy te trasy bardzo mocno przemielone z tym śniegiem.
Czy twój rower jest w takiej wersji fabrycznej, jak teoretycznie można go zamówić prosto ze sklepu, czy tam jednak są wprowadzone jakieś takie subtelne modyfikacje, które jakby właśnie robią te dodatkowe 1-2%?
<laughs> Szczerze mówiąc, nie różni się niczym.
Rafał, nie słuchaj, Rafał, zamknij uszy.
Nie, rama, zawieszenie, wszystko jest tak naprawdę to samo. Jedyną, największą różnicą jest to, że mamy dostęp do najnowszych technologii, jakie ma Fox, jakie są w ogóle w rowerach, więc no, jest duży, duży przeskok, jeśli chodzi o technologię samych części podzespołów. No i też przede wszystkim wiedza, którą mają mechanicy, którą możemy wykorzystać do ustawienia swoich zawieszeń. W sensie zaworowanie zawieszenia dokładnie jest specjalnie zrobione pod nas, zawodników Yeti. To jest takim głównym elementem. Plus to, że wprowadziłem w zeszłym roku już O-Chaina, który niweluje trochę kopanie zawieszenia, co też poprawia samo odczucie jazdy. No i wiesz, no ustawienie kierownicy, to, że możemy też mieć inne kąty gięcia tej kierownicy zrobione specjalnie dla nas.
Źle jakby, jak układa się w ogóle wasza współpraca w teamie generalnie?
No na początku byłem przestraszony, <laughs> byłem przestraszony jego osoby, bo jest bardzo zamknięty i miałem takie obawy, czy w ogóle jakoś to zatrybi i będziemy w stanie się komunikować, ale okazało się, że no, naprawdę jesteśmy do siebie mocno podobni i generalnie jak nie odzywamy się do siebie przez pół dnia, to jest okej i to nikt nie ma żadnej urazy tam do siebie. Więc no jest dobrą osobą, co prawda on jest trochę przeciwieństwem pod względem treningu. On potrafi nie trenować za bardzo, a i tak jeździ bardzo szybko, a ja z kolei jakby czuję, że dla mnie dzień bez treningu jest takim dniem trochę zmarnowanym i lubię sam proces treningowy, też samą jazdę na rowerze, więc no tutaj jest trochę takie przeciwieństwo mnie, no ale jeździmy na podobnym poziomie, więc u niego to działa Jakby to przygotowanie dobrze, to co on robi, u mnie to, że ja robię dużo, też działa dobrze i no wychodzi, wiesz, dobry rezultat.
A mieliście kiedykolwiek w ogóle jakąkolwiek taką dłuższą, prywatną rozmowę, czy...
<laughs> Szczerze?
Szczerze?
<laughs> Nie. Nie zamieniliśmy jakoś wiele, znaczy rozmawiamy, ale to jest na zasadzie takiej, że no nikt nie wypłakuje się w nikogo ramię.
Ile osób w zespole się ściga, a ile osób pracuje na tych, którzy się ścigają?
No, mamy podzielony team, całe Yeti jest podzielone na trzy teamy. W głównym, czyli tym, którym ja jestem, są dwie osoby i do obsługi tylko nas, czyli mnie i Richiego, jest 6 osób, a reszta jest zaangażowana też na zasadzie, jak jest wolna chwila, pomaga teamu Divo, czyli zawodnikom młodym, którzy dopiero tam mają takie aspiracje do wkroczenia w taki światowy poziom. No i jest jeszcze team e-bike'owy, gdzie jest Ryan z Mikiem Haną, no i tam oni też mają chyba 3 osoby, więc to licząc całość razem z zawodnikami, to jest około 25 osób.
I ta szóstka, która współpracuje z tobą i z Richim, to są dwaj serwisanci i kto jeszcze?
Dwaj serwisanci, menadżer z fizjoterapeutą, który pomaga. Jest też kucharz, który w sumie ogarnia dużo więcej rzeczy niż tylko gotowanie. Jest też osoba do pomocy, która jest tam niby mechanik, ale nie do końca. No i wiesz, i cała...
Jakieś dziwne skojarzenia chyba są na sali generalnie.
<laughs>
Sławek nic takiego nie powiedział, to wy sobie to wymyślacie. Dobra, to teraz jeszcze takie pytanie. Czy myślisz, że jeżdżąc w ogóle w Polsce i będąc privateerem, da się wejść teraz na taki poziom tej topki Pucharu Świata? Czy teraz to, co wy zaprezentowaliście z Richim, to, co robią inne topowe teamy, to jest jakby już, to już jest taka Formuła 1, że to już jest poza zasięgiem, w cudzysłowie, normalnych śmiertelników?
Myślę, że się da, ale to jest bardzo ciężkie zadanie. Tak, żeby wejść w Puchar Świata i stanąć na podium, wydaje mi się, że to jest takie, no, graniczy z niemożliwością.
Co z jesienią? Będzie trupi las jak za starych dobrych lat w towarzystwie najlepszych lokalnych riderów, menadżerów i głównych tutaj organizatorów dystrybucji Yeti w Polsce, czy przeprowadzka do Finale Ligure na 3 miesiące, klasyka enduro i tam siedzimy i rzeźbimy formę na kolejny sezon?
Na pewno chwilę teraz zostanę w domu, będę tutaj gdzieś lokalnie bardzo jeździł. Szczerze mówiąc, po takim długim sezonie i tylu wyjazdach trochę się stęskniłem za Polską mimo wszystko. Później za jakiś miesiąc jest wyjazd do Finale, który organizujemy razem właśnie z Yeti i tam będziemy przez tydzień upalać włoskie trasy. No i zima podejrzewam, że tak samo w planie jak w tym roku wyjazd do Finale, żeby trenować i przygotować się do kolejnego już roku startowego.
A nie masz takich myśli, żeby wrócić do DH kiedyś jeszcze?
Chciałbym spróbować. Nawet szczerze mówiąc liczyłem, że w tym roku w przyszłym roku w Bielsku będzie oddzielony Puchar Świata Enduro od DH i będę w stanie wystartować i tu, i tu. Ale z tego co wiem, to ma być jeden weekend. Chciałbym bardzo spróbować mimo wszystko jeszcze jednego z takiego, przygotować się do jednego takiego startu DH i zobaczyć, co jestem w stanie zrobić właśnie z takim wsparciem, jak mam teraz, jeśli chodzi o zaplecze techniczne.
Jeździsz teraz już na elektryku, czy dla Sławka Łukasika wsparcie dodatkowego silnika to jest świętokradztwo i boisz się, że łydka ci trochę schudnie, jak będziesz jednak na tym elektryku jeździł?
Nie no, elektryk jest zajebisty.
Ile kolejnych sezonów ścigania jest jeszcze przed Sławkiem Łukasikiem? Kiedy będzie Sławek Łukasik trener, menadżer teamu, przedstawiciel Yeti Cycles Polska? Jakby jak ty to w ogóle widzisz, jak ty sobie tą swoją przyszłość układasz?
Nie no, mam nadzieję, że jak najwięcej. Mam nadzieję, że też będę to w stanie jakoś pogodzić, że jak będę chciał się zajmować czymś więcej niż byciem zawodnikiem, to że jakoś będę w stanie to ogarnąć. Ale no nie wiem, no myślę, że dwa kolejne sezony to chciałbym jednak utrzymywać tą formę i chciałbym w końcu wygrać jakieś zawody enduro.
Ile ci brakło w Bielsku?
No jakieś 0,02 sekundy, także no jest blisko, ale to cały czas jest blisko, ale nie do końca.
Dobra, ostatnie pytanie na koniec. Łukasik, drugi w Pucharze Świata. Dawid Godziek, mistrz świata, akcja na pociągu, którą wszyscy widzieliśmy. Szymon leci do Rampage, odgraża się, że chce wygrać. W Szczyrku pierwsze w sezonie, pierwsze w historii zawody Pucharu Świata w zjeździe i enduro, które moim zdaniem się zakończyły bardzo fajnym sukcesem. Jak byś miał podsumować ten jeden sezon dla polskiej sceny rowerowej w kilku zdaniach, to co byś powiedział o tym sezonie?
No myślę, że Polska przede wszystkim została zauważona przez ludzi z zewnątrz i już bardzo dużo osób wie, gdzie jest Polska, że to nie jest Rosja <laughs> i że tu też jeździmy na rowerze. Także to jest naprawdę mega takie pozytywne i cieszę się z tego bardzo.
Dzięki, Sławek. Brawa dla Sławka jeszcze raz.
Dzięki.
Zbieramy się. Słuchajcie, dzięki wam bardzo, że nas wysłuchaliście.